Kochani, nadchodzi czas, kiedy dusze przodków wracają do domów. Przyszło to, co babki mawiały. Czas między światami, przed Wszystkimi Świętymi, przed Zaduszkami, granica cienka jak pajęczyna o świcie. Mgły się snują, wiatr niesie szepty, a ziemia drży, bo przodkowie wracają popatrzeć, czy ich pamiętasz. Wtedy się świecę pali, nie jedną, nie byle jak. Ogień ma być czysty i jasny, żeby dusza wiedziała, którędy do domu. Bo ogień to pamięć, to modlitwa, to most. Nie ma ważniejszego w tym czasie niż światło, jedno płomyczek, a dusza już się nie błąka. Dawniej w każdej chacie stawiano świecę w oknie, ogień na progu, a przy stole dodatkowy talerz, bo choć go nie widać, on tam siedzi. Dziad, baba, matka, brat słuchają, jak drewno trzaska, jak mówisz „dziękuję”. Ale pamiętaj, nie każda dusza dobra, nie każdy cień łaskawy. Te dni nie grzeb w tym, czego nie rozumiesz. Nie wywołuj, nie pytaj, nie otwieraj. Granica cienka jak włos. Wystarczy jedno słowo, jedna głupota i już coś może wejść, co nie chce wyjść. Kto nie ma wiedzy, niech pali świecę, niech się modli, nic więcej. Modlitwa to też magia, tylko cisza. Dla tych, co wierzyli, wypominki, żeby im było lżej. A dla nas pamięć i wdzięczność, bo bez nich nas by nie było. Ich krew w nas płynie, ich słowo w naszych ustach, ich strach i siła w naszych sercach. Tak mówili moi przodkowie w starych czasach, żeby nocą nie wylewać wody, bo można ducha oblać. Nie prząść, nie szyć, nie tkać, bo duszę można uwiązać. Wtedy się siedziało cicho, słuchało, jak wiatr śpiewa, jak liście tańczą. I modliło się. I dziękowało za życie i za ród. Więc jak dziś zapalisz świecę, kochana istoto, to nie rób tego w pośpiechu. Powiedz w myślach: dziękuję wam, co byliście przede mną. Niech wam ziemia lekką będzie, a światło was prowadzi. Niech płonie światło, niech trwa pamięć, niech dusze znajdą drogę.